Nie odrzucaj tego. Bóg pragnie obdarować Cię swoją miłością w 2026 roku. Dziś wieczorem, zanim zakończy się ten rok, koniecznie powiedz Bogu te trzy zdania, szczególnie ostatnie, bo ono zdecyduje, jak będziesz kroczył w nadchodzącym roku. Pierwsze zdanie. Panie, dziękuję Ci, że jestem w Twoich rękach. Za każdą chwilę tego roku, za Twoją łaskę, którą doświadczyłem. Dziękuję, że byłeś ze mną, gdy czułem się słaby, gdy miałem lęki i niepokój. Dziękuję, że wciąż mnie kochasz, nawet w chwilach moich niepowodzeń. Drugie zdanie. Panie, powierzam Ci siebie i moją rodzinę. Proszę Cię, czuwaj nad nami w każdym dniu. Chroń nas przed wszelkim złem, które mogłoby nas dotknąć. Trzecie zdanie. Panie, dziękuję Ci za przebaczenie moich grzechów. Proszę Cię, oczyść moje serce, daj mi czystość umysłu, aby nowe wyzwania tego roku prowadziły mnie do Ciebie. Niech Twoje miłosierdzie odnawia mnie i moją rodzinę w nowym roku. Wierzę, że Ty będziesz prowadził nas przez każdy dzień 2026 roku. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, napisz Amen i podziel się nią z tymi, których kochasz. Jeśli chcesz, aby Bóg prowadził Cię w tym roku, dołącz do naszej grupy modlitewnej. Link w profilu.